Józef Konrad Korzeniowski nie był jedynym pisarzem, którego przywołał z głębi polskiego lądu zew dalekich mórz i oceanów. Postacią jakże malowniczą, a zarazem bohaterską był generał Mariusz Zaruski. Warto do tej postaci wrócić, zwłaszcza że i on padł ofiarą sowieckich wywózek Polaków na Syberię, jakie miały miejsce przed siedemdziesięciu laty. Popatrzmy choćby na twarz generała. Od razu dostrzegamy w niej te polskie rysy, które można by z powodzeniem przyłożyć do bohaterów powieści Sienkiewicza, takich jak Kmicic czy Wołodyjowski. Skrzące energią i inteligencją spojrzenie, śmiejące się policzki i obowiązkowy polski wąs. Już ta twarz, nie mówiąc o sprężystej postawie, to był właściwie wyrok, bo jak można się tak prezentować, elegancko, pięknie i szlachetnie? Wzory bolszewickie mówiły co innego. Człowiek, który wedle ich ideologii był ewolutem małpiszonów, powinien wyglądać jak kartofel, a cały człowiek jak worek kartofli. A tu ktoś taki, że aż dech zapiera. Nie ma nawet co się pytać, kim jest i co robi, to widać. A więc do wagonu i na Sybir, bo to jest polski pan. Jak zaczęła się przygoda generała Zaruskiego z morzem, z tą wielką przygodą? Było to w kilka lat po upadku powstania styczniowego. Wspominał, przez palisady zaborców, którymi Polska była ogrodzona, dotarła ona do Białej Wsi Podolskiej w postaci małej książeczki mającej tytuł Przygody Robinsona Crusoe. Skrzypieniem drewnianego okrętu napełniła ciche pokoje kresowego dworku, huczała za oknami w nocy wzburzonymi falami Morza Karaibskiego i na drewnianej łyżce ze złamaną rączką kazała odbywać dalekie podróże po ogrodowym strumyku szerokości pół metra, drżeć wraz z załogą łyżki złożoną z drobnych kamyczków. Zakołatała ta przygoda do drzwi zaścianka ukrytego w bieli wiśniowego kwiecia. A więc taka była sceneria, kresowy dworek na Podolu, w Dumanowie, niedaleko Smotrycza, który wpadał do Dniestru. Tam właśnie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym przyszedł na świat i pierwsze lata swojego życia spędził Mariusz Zaruski, marząc o wyprawach na dalekie morza, które widział tylko oczyma wyobraźni.
Choć marzenia te zaczęły się spełniać, gdy rodzina przeniosła się do Odessy, to wkrótce został zaaresztowany za udział w polskich organizacjach takich jak Liga Polska i Sokół, by najpierw spędzić kilka miesięcy w więzieniu, a następnie zostać zesłanym na Syberię, do Chersonia, na pięć lat pod ścisłym nadzorem. W Chersoniu, który był miastem portowym, zdarzyła się rzecz niezwykła. Zaruski, choć był zesłańcem, zwrócił się do gubernatora z prośbą o możliwość pływania na żaglowcach. Gubernator zdziwił się, bo jakąż może mieć gwarancję, że ten Polak zesłaniec przy lada okazji nie ucieknie. Zaruski odpowiedział: daję słowo honoru Polaka, że wrócę. Gubernator się zgodził. Zaruski pływał i wrócił. Musimy pamiętać, że czasy carskie nie były jednak aż tak barbarzyńskie jak czasy sowieckie, a Polacy w wielu środowiskach cieszyli się nawet wielką estymą. Ale świadomie na to pracowali, jak czytamy we wspomnieniach innego zesłańca, w murach więzienia i poza murami brat nasz wiedział, że jest więźniem politycznym, że jest Polakiem, więc stał na straży honoru wszystkich. Szanowano ich z tego powodu wszędzie. Polacy pamiętali o podstawowej zasadzie, jakim ciebie widzą, takim piszą wszystkich twoich rodaków. Tej zasady przestrzegali nasi zesłańcy i więźniowie. A czy dziś przestrzegają jej nasi rodacy jako wolni ludzie przebywający za granicą? Niech sobie odpowiedzą, ale szczerze, na to pytanie. Rodaku, jakim ciebie widzą, takim malują albo nawet obsmarowują nas jako Polaków. Warto o tym pamiętać. Co dalej działo się z Mariuszem Zaruskim? Było to życie pełne przygód, wielkich idei i niespożytej ofiarności. Z zesłania Zaruski trafił nie nad kolejne morze, ale do Zakopanego, w nasze Tatry, które wówczas nie znały jeszcze inwazji turystów. Zaruski nie tylko zakochał się w tych pięknych górach, ale był inicjatorem wspaniałych przedsięwzięć, dzięki czemu nazywano go hetmanem Tatr. Do najważniejszych dzieł zaliczyć należy powstanie TOPR, czyli Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, które w ciągu stu lat swojego istnienia ocaliło niejedno życie zabłąkanego turysty lub narciarza. To była idea, którą Mariusz Zaruski przeprowadzał z całą konsekwencją i z osobistym poświęceniem, bo sam brał udział w wielu wyprawach ratunkowych.
Gdy w tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła wojna, a wraz z nią ożyły nadzieje na odzyskanie przez Polskę niepodległości, Zaruski wstąpił najpierw do piechoty, a potem do kawalerii. Był to pierwszy pułk ułanów ze słynnej pierwszej brygady. Zaczynał od stopnia szeregowca, ale ponieważ dał się poznać jako żołnierz inteligentny i odważny, a brał udział we wszystkich bojach legionowych, to potem w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym brał również udział w walkach o odzyskanie Wilna i awanse szły szybko. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym został pułkownikiem, a w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim generałem brygady. W latach dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć był generalnym adiutantem prezydenta Rzeczypospolitej. Gdy przeszedł w stan spoczynku, zwolniony z obowiązków wojskowych, mógł powrócić do swej wielkiej pasji, jaką było morze. Ale tym razem nie chodziło już tylko o własne przygody, lecz o to, by Polacy zrozumieli, jak ważną dla ich przyszłości jest otwarcie się na morze, posiadanie własnych portów, statków i okrętów, upowszechnianie sportów wodnych wśród młodzieży. To generał Zaruski reaktywował Komitet Floty Narodowej i to on był przez pierwsze lata kapitanem Zawiszy Czarnego, na którym harcerze polscy zdobywali szlify marynarskie. Ciągła praca dla Polski, kierując się, jak mawiał, kierunek ku słońcu. Prawdopodobnie dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został wraz z żoną zaaresztowany we Lwowie przez N K W D. Żonę zesłano do Kazachstanu, a jego na Syberię, do Chersonia, tam gdzie już kiedyś był za młodych lat. Tylko że z tego zesłania już nie wrócił. Zmarł z wycieńczenia. Wielki społecznik i pisarz, taternik i marynarz, żołnierz i dowódca, ale wszędzie wierny Polsce do końca. Oby i dziś tacy ludzie znowu się odrodzili. Szczęść Boże.